Naoglądałam się filmików i będziemy zmieniać świece, a przynajmniej spróbuję. <clears throat> Na filmikach wydaje się to strasznie proste, ale zobaczymy, jak to się ma w rzeczywistości. Idę po moje magiczne sprzęty, które zakupiłam sobie na Allegro u jednego bardzo fajnego pana. Bardzo mi pomógł w wyborze. I zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Czy się uda odkręcić tę świecę, czy nie. Zacznijmy od kopułki i palca, <clears throat> bo jak mi się świec nie uda wykręcić, to chociaż może wymienię przewody. Dobra. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. A widać, super. Tu mamy tak, tak. Ten możemy odłączyć. Ten nam jest niepotrzebny na ten czas. Teraz trzeba będzie popatrzeć, jak ładnie zeszło. Tu też ślicznie zeszło. O. Takie sobie, tak jak na filmie. Obtarte trochę. Żebym ja to kurde teraz dobrze założyła. <laughs> Dobra. Zobaczymy ten palec, który ponoć... A ty kurde. A, to nie taka prosta sprawa. Jakby się mogło wydawać. O! Schodzi. Mhm. Tu jest taki rowek na tym, tym czpieńku, że będę mogła, będę wiedziała, gdzie tu wtyknąć. I wtykamy. Innej opcji nie ma.
Dobra, palec mamy założony chyba, dobrze. Rzućmy okiem na ten stary. Pordzewiały jakiś. Ale dobra. Idę po przewody. Myślę, że go dobrze założę, chociaż jeszcze zdejmę dla ścisłości, bo ja sama sobie nie wierzę. O, teraz jest dobrze. Przewody. Cholera, one mają różne długości. Bądź tu mądry. I pisz wiersze. Chyba mają różne długości. Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy. E, no nawet ten mam środkowy. No mają różne długości, niestety. Teraz trzeba będzie pomyśleć, jak to ma lecieć. Zrobimy tak. Najdłuższy będzie do tego. I tu jest ustawiony jakoś tak. Tu chyba nie ma żadnej większej filozofii, chociaż, chociaż chyba jest. Dobra. Są zaczepy takie. To jest pewnie do dołowania tych, tych. I zrobimy sobie tak. Wyciągnę sobie kopułkę. Ten najdłuższy będzie na pewno do tego. Jak tu mamy zaczepy? Tu mamy zaczepy tak, czyli tak. Najdłuższy idzie tu. Dobra.
Później idzie tam od tej strony, to będzie drugi najdłuższy. Weźmiemy sobie. Tak sobie myślę, że to tak ma być. Tak mnie na chłopski rozum wychodzi. I to będzie ten od dołu. Tu ten od dołu. To jest drugi najdłuższy, drugi co do kolejności. Później trzeci najdłuższy jest obok tego całkiem najdłuższego. Trzeci najdłuższy. Dobra. Nie wiem, czy dobrze wtykam. Tak jakoś to za łatwo mi idzie, mówiąc szczerze. Ale zawsze mogę wymienić na starą. Ze starymi kablami. Chociaż nie chcę tego robić. I mogę się udać do mechanika. Czego to mi nie włazi? Co? O ty zmorko kocia. Coś się troszkę pokrzywiło. Tu w tej fajeczce. Nie wiem, czy ja dobrze wtykam to. No dobrze, no co? Tu coś jest pokrzywione to. O! Teraz jest gicio. Teraz jest gicio. I jeszcze tak. Ten inny kabel, co do czegoś tam innego idzie. Nie wiem czego. Bo na filmach instruktażowych nie było. Wtykamy tutaj. Chyba sobie zrobię przerwę po tych kabelkach, bo tak jest zimno, że masakra. Nie wiem, czy to cokolwiek widać. Ja sobie tutaj grzebię po prostu. O! Teraz słyszę, że weszło. Zrobimy podmiankę. Co mi co to tak ma latać? No tak lata. Po prostu.
A tu czemu mi nie chce wejść? Może mnie ktoś powie? Co jest, nie halo? Co to ma tak być, tak ten? O nie, nie, tutaj. Co jakieś... Może powinnam pierw wsadzić tą kopułkę, a później kable. Nie wiem. Cicho, schwyciło, dobra. Jest. I tu też. A chyba jednak nie. Chyba jest okej. Teraz zrobimy to w tym takim dziwnym czymś podmiankę kabelka ładnego. Żebyśmy mieli już wszystko ładne. Kurde, muszę drzwi zamknąć, bo jak ktoś by chciał zaparkować na parkingu, to nie będzie miał jak stanąć. Ja się tak rozkraczyłam. Idę zamknąć drzwi. Się kamera poprzekręcała. I tak wygląda wymieniona nowa kopułka. O, o. A nie, dobrze. Już myślałam, że coś pomyliłam z tymi kabelkami. Dobra, tu do tego Jinxa jest włożone. I teraz zaczynamy zabawę. Najkrótsza. Najkrótsza idzie tu. Dobra. Najkrótszą mamy tu. To zbędne kartoniki mogę już usunąć. Spróbujemy dziabnąć tą świecę. O kurczę. Ciężka sprawa. O cholera. Chyba przeceniłam swoje możliwości. Ułożysz ty w mordę jeża.
Hmm, hmm, hmm. Jak wygląda świeca w dziurze. Tylko że ciężka sprawa z tą świecą w dziurze. Widać? Co ja tu grzebię? Widać kopułkę. Dobra. Holender, jakiś, jakaś rurka by mi się przydała, bym miała przedłużkę. I może by poszło. No dobra, chyba skończymy na ten temat, że tak powiem, tylko wymienimy sobie kabelki. No chyba nie mam siły. Zobaczymy następny. Dobra. Puszczam je. Czekaj, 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 czekaj. No dobra, to był ten najkrótszy. No już się pogubiłam. Lekko. Później ten obok. Że mówię. Aha, chwila. Jeszcze miałam spróbować tą świecę. Tą świecę. Tak z moich obserwacji na filmikach wynikało, że odwrotnie do wskazówek zegara się okręca, ale ja nie mam siły. Trudno. Jezus, jakie te przewody długie. Ciekaw jestem, czy odpalę, jak to założę. <laughs> Kurde, to powinno być jakoś tak na świecę. Czy to wystarczy? Tak jak tak wchodzi? Dobra, tu mi ładnie weszło dość głęboko, a tu tak niekoniecznie. Nie, no to dobrze.
Jestem ciekawa, czy coś namłodziłam, czy nie. I teraz... Teraz idzie ta. Moment, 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 moment. O kurczę. A nie, dobrze. Tylko ja źle ułożyłam. No widzicie? Nie ta, a ta. To mi coś jakby zaskoczyło, czyli chyba będzie dobrze. I teraz tak. Te dwie są wolne. To są te dwie. Czyli teraz idzie ta. Pusta mi tu. I tu idzie, tu widzę, że jest poprowadzony dołem. A ja niestety zrobiłam górą. To trzeba podmiankę zrobić. Fiku miku. I sobie zrobimy tak. Aha, ten kabel nie był przez przewód przeciągnięty tutaj. Dobra. Wyciągamy. Tutaj. Chociaż przewody będę miała wymienione. Aha, miałam sprawdzić jeszcze tą. Dobra, sprawdzimy, ale jeżeli tamte są albo tak zapieczone, albo tak przykręcone, to marne szanse. O Jezus, nie dam rady. Nie ma co kręcać się, męczyć. Trzeba poprosić jakiegoś mężczyznę, który mi to pomoże zrobić. Bo niestety, ale jestem za cienka w te klocki. I teraz... Orzesz w mordę, ułamałam uchwyt. No trudno. O, następny się połamał. Zarobiście. O Jezu. No, tak jak już wspomniałam wcześniej, dajemy se luz. Wyciągnąłem starą kopułkę i stare przewody. Chociaż przewody ładnie wyglądają za to. A co?
I teraz kwestia, czy ja to odpalę. Tralala. No to Mulek będzie musiał się po-, ponaprężać, żeby mi to pomóc. Później świece powymieniać. Dobra, chwila prawdy. Także świece na ten czas mamy kicha. Ale żem się pomoczyła nogi. Dobra. Raz, dwa, trzy. Eee, dobra jestem. Dobra jestem w te klocki. No, jestem dobra, dobra. No to to by było na tyle. Pa, pa!